Cześć! Tematem dzisiejszego odcinka jest salbutamol, stosowany w kulturystyce i sportach sylwetkowych głównie jako spalacz tkanki tłuszczowej. Salbutamol w swoim działaniu jest dość podobny do klenbuterolu, aczkolwiek nie do końca. Zacznijmy może o porównaniu skutków ubocznych. Generalnie skutki uboczne salbutamolu są bardzo podobne do klenbuterolu. Przede wszystkim daje się we znaki drżenie rąk, pewna dezorientacja, taka, nie wiem, poirytowanie, jeśli chodzi o skutki psychiczne. Oprócz tego obciąża też układ krwionośny, w tym mięsień sercowy. Także zły wpływ na serce powoduje nadciśnienie, może powodować też nierówną pracę mięśnia sercowego. Natomiast jest to odczuwalne w dużo mniejszym stopniu niż w przypadku klenbuterolu. Mniej też wypłukiwane są takie minerały jak magnez czy potas, co w przypadku klena jest bardzo mocne, przez co odczuwalne są też mocne skurcze na klenie. Przy salbutamolu występuje to również, także trzeba też je suplementować, magnez, potas, natomiast nie występuje to w tak mocnym stopniu jak w przypadku klena. Co dalej? Tak samo jak klenbuterol, salbutamol ma też swoje właściwości niezwiązane ze spalaniem tkanki tłuszczowej, z racji, że klenbuterol w 1988 roku jako lek na astmę został zastąpiony salbutamolem właśnie po to, żeby osoby chorujące na astmę mogły cieszyć się normalną możliwością oddychania ze zmniejszonymi skutkami ubocznymi. Po to został wymyślony właśnie salbutamol. Także osoby, które uprawiają też sporty bardziej wytrzymałościowe i szukają czegoś, co ułatwi im oddychanie, a przez to też zwiększy ich wytrzymałość, mogą stosować również salbutamol w takim celach i w takich celach też go stosują. Natomiast jeśli chodzi o spalanie tkanki tłuszczowej, salbutamol oddziałuje na te same receptory co klenbuterol, a więc to są beta receptory, nieważne.
<laughs> Nieważne, jakie to są receptory, ważne, że działa i ważne, że działa w ten sam sposób jak clen. Z tym, że clen powoduje bardzo szybkie wysycenie tych receptorów. Już po 2 tygodniach są one na tyle wysycone, że stosowanie dalsze klenbuterolu nie ma sensu. To salbutamol robi to w znacznie mniejszym stopniu, także klena możemy stosować nawet i do 6 tygodni bez obaw o wysycenie receptorów. Także można stosować salbutamol dłużej. Dawkowanie salbutamolu jest też inne. Klena dawkuje się od powiedzmy 40 mikrogramów do 160 mikrogramów. Jest to dużo, dużo większe przekroczenie dawki leczniczej tego środka. Natomiast salbutamol stosuje się od 16 mg do 32, no powiedzmy do nawet 40 mg. Nie mikrogramów, tylko miligramów. To jest dosyć istotne. I jest to zaledwie dwu, maksymalnie trzykrotne przekroczenie dawki leczniczej. Także tutaj nie przedawkowujemy tego leku aż tak bardzo, żeby uzyskać już ten efekt termogeniczny. Z takich ciekawostek natomiast na temat salbutamolu. Salbutamol ma działanie antykataboliczne, także stosowanie go podczas redukcji bez użycia innych środków androgenno-anabolicznych czy anaboliczno-androgennych ma sens, ponieważ nie jest on na przykład tak jak T3 kataboliczny, więc osoby na redukcji nie stosujące środków dopingujących innych nie będą miały takich spadków. Co więcej, na redukcji najbardziej odczuwalnym, działającym na niekorzyść hormonem jest co? Jest to kortyzol. Kortyzol ze względu na to, że na redukcji stosujemy małą podaż kilokalorii, duży wysiłek fizyczny w formie aerobowej, co wpływa na wzrost naszego kortyzolu. A salbutamol jest w stanie zablokować receptory kortyzolowe, także na kortyzol mamy wyjebkę, za przeproszeniem. <laughs> Także tutaj o kortyzol nie musimy się bać. Możemy dawać na maksa na aerobach, możemy schodzić niżej z kilokaloriami bez obaw o to, że nasz kortyzol zeżre nasze mięśnie i spowoduje, powiedzmy, nie wiem, odkładanie tkanki tłuszczowej, czy pogorszy, może nie odkładanie, ale pogorszy spalanie tkanki tłuszczowej. Z takich innych ciekawostek Salbutamol wspomaga syntezę białek, także tutaj no może nie liczmy na to, że zdobędziemy tą suchą masę mięśniową, ale na pewno możemy liczyć tutaj na odczuwalne zwiększenie, powiedzmy, siły czy wytrzymałości na salbutamolu, bardziej może siły, mięśnie po prostu będą troszeczkę lepiej zregenerowane, plus salbutamol jest bardzo fajnym transporterem kreatyny. Także tutaj dla osób, które nie chcą łączyć salbutamolu ze środkami dopingującymi anaboliczno-androgennymi, fajnie jest dodać kreatynę, ponieważ kreatyna będzie tutaj dużo lepiej wpływać, dużo lepiej działać, będzie miała też dużo lepsze działanie antykataboliczne na redukcji. Natomiast wśród osób, które stosują, powiedzmy, sporty wytrzymałościowe, ma to też swoje zalety, ponieważ lepsza synteza białka też przekłada się na lepszą regenerację, lepsze procesy anaboliczne i też ta kreatyna będzie lepiej wykorzystywana, bo w sportach wytrzymałościowych również można bardzo fajnie kreatynę wykorzystać. Podsumowując, skutki uboczne podobne do klenbuterolu, drżenie rąk, można czuć lekką irytację, dezorientację, dziwne samopoczucie. Można się czuć trochę potrzepanym na salbutamolu. Na pewno można odczuć skutki uboczne związane z obciążeniem układu krwionośnego. Co do dawkowania, od 16 do powiedzmy 40 mg dziennie. Aha, co ważne, salbutamol ma krótki czas półtrwania, 3 do 4 godzin, więc tutaj warto jest podzielić te dawki na dosyć częste. Co 3-4 godziny przydałoby się przyjmować kolejną dawkę. Co jeszcze z podsumowania? Spala tkankę tłuszczową. W mojej opinii w ogóle spala tkankę tłuszczową jednak słabiej niż klenbuterol. Skutki uboczne podobne, ale słabsze, natomiast działanie pod względem spalania tkanki tłuszczowej no niestety też są słabsze. Aczkolwiek salbutamol jest dużo moim zdaniem fajniejszą właśnie formą dla osób nie stosujących środków anaboliczno-androgennych, poprzez na pewno lepszą syntezę białek, lepsze wykorzystanie kreatyny i blokadę receptorów kortyzolowych. Co jeszcze? Jeszcze jest jedna ważna kwestia. Salbutamol stymuluje do wydzielania większej ilości T3. Więc jeśli powiedzmy stosowałeś T3 i przestałeś ją stosować, to w tym momencie można zastosować salbutamol w małych dawkach jako stymulator wydzielania naturalnego hormonu T3. W połączeniu z kelpem daje to fajne efekty, więc jeśli powiedzmy robiłeś redukcję na T3, boisz się tego miesięcznego czy sześciotygodniowego okresu, w trakcie którego po prostu organizm jest zablokowany, jeśli chodzi o wydzielanie T3, możesz dorzucić właśnie salbutamol z kelpem i dużo szybciej wrócisz do swojej naturalnej równowagi, swojej naturalnej produkcji hormonu T3. Na temat salbutamolu jest to wszystko. Jeśli boicie się stosować takie spalacze tkanki tłuszczowej jak clenbuterol, salbutamol czy T3, to są też spalacze oparte na graminie, na synefrynie.